Że będę wytrwale, wytrwale dążyć do zdobywania wiedzy, do zdobywania wiedzy i, rozwoju i rozwoju własnej osobowości, odnosić się z szacunkiem, się z szacunkiem do, władz do władz uczelni i wszystkich członków i jej społeczności stosować prawa i obyczaje akademickie, i obyczaje akademickie oraz, całym oraz całym postępowaniem, dbać o godność i honor studenta, i honor studenta państwowej, wyższej państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej, imienia Stanisława Pigonia w Kroś. Bardzo dziękuję.